Witajcie serdecznie, kochani. Jest piątek, piątek wieczór, a wieczór to jest właśnie ten moment, kiedy nachodzą nas zachcianki jedzeniowe, zachcianki po całym dniu, wpadamy głodni po pracy i co by tu zjeść? Słuchajcie, przychodzę Wam z pomocą dzisiaj. Zrobimy mega pyszną, szybką i zdrową pizzę. Pizzę, która będzie wykonana z, uwaga, cukinii. Słuchajcie, przedstawię się może najpierw dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają. Nazywam się Katarzyna Mostowy i jestem osobą prowadzącą w programie utraty wagi FIT6. Więc jeżeli marzy Ci się zmiana nawyków odżywiania, bądź też chciałbyś zrzucić małe co nieco, to może warto się ze mną skontaktować. Zapraszam. Słuchajcie, w roli głównej dzisiaj będzie występować cukinia. Do wykonania pizzy potrzebujecie około półtorej takiej dosyć dorodnej cukinii, czyli jakieś takie 350 gram, które musimy zetrzeć na tarce o dużych oczkach, posolić sobie i odstawić na jakieś pół godzinki, żeby ona puściła wodę. My musimy dobrze tą cukinię odcisnąć, żeby nie było dużo wody, bo potem, kiedy dodamy do niej jajka i przyprawy, po prostu włożymy do piekarnika, ciasto nam fajnie będzie reagowało, ta cukinia stworzy właśnie takie zwarte, solidne ciasto. Oczywiście, jeżeli tej wody trochę będzie, to nic się nie stanie, z tą różnicą, że po prostu nasza pizza będzie musiała pobyć troszeczkę dłużej w piekarniku, także nic się nie martwcie, nie ma opcji, żeby nie wyszło, będzie dobrze. Więc tak, przechodzę do opisu. Starta cukinia, odciśnięta woda. Do tego wędrują 2 jajka. Sól była dodana do cukinii już wcześniej, także solą się nie przejmuję. Ja jestem fanką oregano, więc dużo, dużo oregano. Jeżeli lubicie, możecie tutaj na przykład dodać również odciśnięty przez praskę czosnek. Jeszcze jedna podpowiedź z mojej strony jest taka, że jeżeli chcecie, żeby ciasto miało konsystencję taką bardziej ciaścianą, jakby zrobioną z mąki, to w tym momencie jest dobry moment, żeby dodać około 2-3 łyżek mąki owsianej. Ja do mojej cukinii mąki owsianej dodawać dzisiaj nie będę, ale za to dodam odrobiny tartego sera. Słuchajcie, to ma być pełna garść. Jeżeli jesteście fanami sera, to właśnie ten ser nada takiej fajnej chrupkości tej naszej podstawie. No i też smaku, tak? Oczywiście, jeżeli jesteście na pierwszym etapie, to ten ser wyrzucacie, pomijacie. Mieszamy. Tak to wygląda. Moje, o proszę, moja baza. I słuchajcie, ja mam tutaj taką fajną, okrągłą blaszkę, taką specjalną do pizzy sobie kupiłam kiedyś. Wyłożę to papierem i przełożę to moje starte cukiniowe ciasto na tą blaszkę.
Ubiję sobie fajnie, żeby mi tu wyszła taka okrągła pizza. I będę piekła to w 200 stopniach. Piekarnik musi być rozgrzany do 200 stopni, słuchajcie, ona potrzebuje tutaj, ta baza potrzebuje naprawdę temperatury. I będę piekła to jakieś 20 minut do pół godziny. I dopiero po tym momencie ja to wyciągnę. Ciasto musi być fajnie, cukinia musi być fajnie przyrumieniona, aż brązowa u góry, bo to ma być taka solidna właśnie baza pod naszą pizzę. I potem na tym będziemy kłaść nasze ulubione składniki. Ja tutaj przygotowałam sos z pomidorów obranych ze skórki, zblendowałam. Każdy oczywiście wybiera swoje ulubione składniki. U mnie to będzie papryka, cebula, tuńczyk. Dodam sobie jeszcze troszkę sera i mam też taką mozzarellę w kulce, której użyję. Cebulka to już chyba mówiłam i ogórek kiszony. Ogórek kiszony na pizzy, szczególnie właśnie z tuńczykiem, dla mnie zawsze podkręca ten smak. Oczywiście, jeżeli macie inne składniki w domu, czy jesteście fanami, nie wiem, pieczarek, dajecie co lubicie, tak? Dobra, kochani, pokażę Wam, jak to wygląda. Tak wygląda moja baza, moje ciasto, a la ciasto. Nie jest grube, powiedziałabym pół centymetra. I teraz piekarnik rozgrzany na 200 stopni ląduje. 20 minut, ustawcie sobie timer na 20 minut i po 20 minutach wyciągnijcie, zobaczcie, czy już jest przyrumienione, czy jest brązowe. Jeżeli nie, to dajcie jeszcze kolejne 5-10 minut. W takim razie co? Ja zabieram się do krojenia moich składników. Nie będę zajmowała Wam czasu póki co i widzimy się za 20 minut. No i doczekałam Cię. Słuchajcie, moja baza jest już gotowa. Dokładnie 24 minuty spędziła w piekarniku. Pokażę Wam tutaj z bliska. Jest taka fajna brązowa, przyrumieniona. Jest dosyć sztywna, jak widzicie, i no fajna w konsystencji. Więc co teraz robimy? Słuchajcie, ja tutaj miałam pomidorki obrane ze skórki i zblendowane. Oczywiście możecie się posłużyć, jeżeli chcecie w ogóle dać sos pomidorowy na pizzę, możecie się posłużyć dobrej jakości pomidorami z puszki, po prostu je zblendować. Smarujemy sobie tym sosem. Można dodać sobie ulubionych przypraw, bazylii, oregano. Można też sobie dać ząbek czosnku. Ja nic nie dodawałam ze względu na to, że ja dodałam bardzo dużo do ciasta. Dodałam do tej cukinii dużo, dużo oregano, więc tu już te oregano mi i tak będzie fajnie wychodzić właśnie z naszej podstawy. Smaruję tym sosem pomidorowym.
Teraz posypuję troszeczkę tartym serem. Tak, zgadza się. Posypuję tartym serem. Po co? Po to, żeby te moje składniki się fajnie trzymały, żeby mi później się nie ślizgały, jak sobie tam rzucę czy ogórka, czy paprykę, cebulę. Oczywiście, jeżeli jesteście na pierwszym etapie, to tutaj pomijacie ten żółty ser, nie dajecie. I teraz tak, kochani, ja daję tuńczyka. Uwielbiam tuńczyka, jest świetnym źródłem białka. Oczywiście nie przesadzamy, nie jemy nie wiadomo ile puszek tygodniowo, bo też niestety ma tendencję do zawierania dużej ilości metali ciężkich. No niestety te nasze ryby tak mają. W dzisiejszych czasach ciężko o cokolwiek, co by było tak naprawdę zdrowe. Tutaj sobie pokroiłam moje warzywa, więc dam troszeczkę ogórka kiszonego, papryki czerwonej i cebulki. Cebulki dam tylko troszkę, bo mój maluch niestety tak średnio taka cebulka z piekarnika czy gotowana, świeżej nie mówię nawet. Dobra. Pamiętajcie też o tym, żeby nie przesadzać z tymi dodatkami, bo jak za dużo dacie na tą pizzę, to ona będzie ciężka później taka. Może jeszcze trochę tej papryki. I tak, mam tu jeszcze taką mozzarellkę w kulce i sobie pokroiłam i myślałam, że wrzucę takie trzy gdzieś duże plastry, żeby były może na jednej połowie pizzy. Niech mi się fajnie roztopią. W zasadzie tak by to było. I jeszcze z góry posypię odrobinkę sera, bo moje chłopaki to są absolutni fani żółtego sera. I słuchajcie, my to ponownie włożymy do piekarnika, ale tym razem my to włożymy dosłownie na 5-8 minut, tylko i wyłącznie po to, żeby ten ser nam się roztopił. Oczywiście, jeżeli jest to pizza bez sera, to żeby składniki się troszeczkę fajnie podgrzały, wiadomo, ten tuńczyk, czy tam sobie możecie dać oczywiście co chcecie, krewetki, możecie sobie dać pierś z kurczaka, taką kebabową, fajnie zrobioną, no to wszystko będzie świetnie naprawdę się komponowało. Bardzo dobra jest też pizza na przykład z mięsem mielonym. Ja wiem, jak to brzmi, ale naprawdę sos pomidorowy pikantny i mięso mielone na pizzę i jest naprawdę pysznie. Dobra, pokazuję Wam, jak to wygląda. Tak wygląda moja pizza. Już pachnie, a jeszcze nawet nie jest gotowa. No i słuchajcie, 5, max 8 minut, niech to się fajnie przytopi, podgrzeje. Wiadomo, jeżeli lubicie na przykład taki przypieczony ser, bo ja jestem fanką takiego sera, no to możecie potrzymać dłużej, ale są osoby, które lubią, jak ten ser tak się fajnie topi i ciągnie, tak? Dobra, nie przeszkadzam, wkładam, widzimy się, jak będę wyciągała. Hej, udało mi się, wyciągnęłam moją pizzę, słuchajcie, trzymałam ją dokładnie 6 minut.
Proszę bardzo, tak wygląda, delikatnie przyrumieniona, ser będzie się fajnie ciągnął, mozzarella, jak widać, też fajnie się rozpuściła. Co? Ja bym ukroiła kawałek, mam tu nawet taki fajny nóż do pizzy i po prostu pokazałabym, jak wygląda konsystencja tego ciasta. Tutaj papryka i ogórek puściły trochę wodę, ale oczywiście to normalne. Nie musicie jej kroić na całkiem mega małe kawałki. Pamiętajcie, że w naszym programie chodzi o to przede wszystkim, żeby najadać się dosyta. Głodni od stołu nie odchodzimy. Dobra. Więc tutaj mamy moją pizzę. Podnosimy. Tak wygląda nasze ciasto. Jak widać, ciągnie się, pachnie rewelacyjnie, wygląda smakowicie. Jakże może smakować? Równie pysznie. Kochani, polecam Wam. Jak widzicie, kolejny dowód na to, że zdrowa kuchnia może być pomysłowa, może być smaczna, że można cieszyć się jedzeniem, tak? Że wszystko jest dla ludzi, nie ograniczajmy się, no. Cieszmy się tym życiem, cieszmy się tymi smakami, które mamy. Jeżeli lubicie przepis, znaczy się koniecznie wypróbujcie, bo naprawdę to jest must have. Wypróbujcie, dajcie znać, co myślicie, co uważacie, czy Wam przypadł do gustu. Jeżeli chcecie dostawać powiadomienia o nowych przepisach, to oczywiście tam zasubskrybujcie mój kanał. No i zostawcie tego kciuka w górę, tak? Kochani, dziękuję Wam za uwagę. Lecę pałaszować, a Wam życzę, no cóż, no pozostaje mi życzyć cudownego wieczoru.